Ze mną Wojciech Głuszek, bramkarz F C siedemdziesiąt osiem Wrocław. Bardzo pokaźne, pokaźne zwycięstwo osiem do jednego z ekipą S L S G. Jakie wrażenia generalnie po tym meczu?
Dobre, myślę, że potrzebowaliśmy takiego meczu po ostatnich słabszych występach, żeby właśnie odbić się strzelecko, strzelić dużo bramek. Szkoda tej ostatniej na końcu, ale no niestety jak się zdobyła już dużo bramek, chce się zdobyć jeszcze więcej i tak to wyglądało, więc pozytywnie.
No właśnie, czystego konta się nie udało, ale udało się wygrać w pokaźnych rozmiarach, mimo że właśnie tydzień temu dosyć nerwowy mecz z Henry Kruse. Z perspektywy bramkarza wolisz taki mecz na ostrzu noża jak dwa tygodnie te-, jak tydzień temu, czy, czy taki właśnie dosyć spokojny do jednej bramki jak dzisiaj?
Nie no wiadomo, zawsze jest lepiej wygrywać na spokoje i się nie martwić cały mecz jak tydzień temu do ostatniej praktycznie minuty, więc na pewno jest spokojnie wygrać lepiej i tak jak mówimy, szkoda tej bramki, ale mamy, zostało kilka meczów do końca, chcemy wszystko wygrać i awansować.
No właśnie o to chciałem spytać. E, dzięki dzisiejszemu zwycięstwu awansujecie na pozycję wicelidera e, w lidze. Będziecie inaczej. Czy ważniejsze dla was jest dogonienie fa- faworytu na tej pozycji pierwszej? Czy, czy bardziej myślicie, że to będzie, że najważniejsze, żeby był awans, nieważne z którego miejsca?
Nie, nie patrzyliśmy nigdy w tabelę, wiemy, na którym miejscu jesteśmy, ale jakby nie patrzymy na to, co robią inni, wiemy, że jak po prostu wygramy to, co mamy wygrać, to awansujemy. Nie patrzymy na to, z którego miejsca, ile bramek. Wygramy dwa mecze, awansujemy.
Jak się zapatrujecie na ewentualną oczywiście, bo to cały czas jeszcze trzeba sobie zapewnić, na ewentualną jesień w wyższej lidze? Myślisz, że będą potrzebne wzmocnienia, czy tym składem, który macie na dzisiaj, jesteście w stanie tam też walczyć?
Myślę, że wzmocnienia będą na pewno potrzebne. Wiemy, jak gra Ekstraklasa, więc myślę, że bez wzmocnień będzie, będzie bardzo ciężko się powalczyć w tamtej lidze wyżej.
Tak czy siak gratuluję wyniku dzisiaj i powodzenia.
Super, dzięki.
Dzięki.